W czasie ciąży Twoje dziecko nie dzieli z Tobą tylko ciała. Twoje dziecko doświadcza również Twojego środowiska emocjonalnego. Każda chwila spokoju, każda fala stresu, każde poczucie bezpieczeństwa lub napięcia wysyła sygnały przez Twoje ciało, a Twoje dziecko na nie reaguje. W tym materiale przyjrzymy się, jak emocje matki wpływają na dziecko, co mówi na ten temat nauka oraz jak niewielkie zmiany emocjonalne mogą stworzyć bardziej wspierające środowisko w łonie matki. To nie jest opowieść o perfekcji, to opowieść o świadomości. Łono matki to coś więcej niż przestrzeń fizyczna. W Twoim ciele hormony przekazują informacje, układ nerwowy nieustannie się komunikuje, rozwijający się mózg dziecka słucha. Gdy czujesz spokój, Twoje ciało uwalnia hormony uspokajające, takie jak oksytocyna. Gdy odczuwasz stres, poziom kortyzolu wzrasta. Te sygnały pomagają kształtować sposób, w jaki rozwija się system reagowania dziecka na stres. Okazjonalny stres jest czymś normalnym. Krótkotrwały stres pomaga organizmowi się przystosować, nie szkodzi dziecku. Inaczej jest w przypadku stresu przewlekłego i niekontrolowanego. Gdy stres utrzymuje się zbyt długo, organizm pozostaje w trybie czujności, co może wpływać na rytm snu, równowagę hormonalną, regulację emocji. Najważniejsze jest odzyskiwanie równowagi, a nie unikanie emocji. Mózg dziecka rozwija się bardzo szybko przez cały okres ciąży. Spokojne środowisko emocjonalne wspiera tworzenie zdrowych połączeń neuronalnych, pomaga regulować przyszłe reakcje emocjonalne, sprzyja równowadze. Nie oznacza to eliminacji całego stresu. Chodzi o tworzenie chwil bezpieczeństwa, które przeważają nad napięciem. Od drugiego trymestru dziecko zaczyna rozpoznawać dźwięki. Twój głos staje się znajomy, kojący, stabilizujący. Gdy mówisz łagodnie lub oddychasz wolno, twój układ nerwowy się uspokaja, a środowisko dziecka również staje się łagodniejsze. Więź nie wymaga słów, sama obecność wystarczy. Zmiany nastroju nie są porażką. Pojawiają się, ponieważ hormony szybko się zmieniają, twoja tożsamość się przekształca, twój mózg dostosowuje się do roli opiekuna. Zwiększona wrażliwość emocjonalna wzmacnia empatię i uważność, kluczowe umiejętności w macierzyństwie. Wiele matek martwi się, jeśli czuję stres czy krzywdzę swoje dziecko. To przekonanie często powoduje więcej stresu niż sama emocja. Emocje przemijają, poczucie winy pozostaje. Współczucie wobec samej siebie pomaga układowi nerwowemu szybciej wrócić do równowagi, co jest korzystniejsze dla dziecka niż ciągłe kontrolowanie siebie. Małe praktyki mogą delikatnie zmienić ton emocjonalny, wolne oddychanie, łagodny ruch, spokojne rutyny, ograniczenie negatywnych informacji. Regularność jest ważniejsza niż intensywność. Chwila spokoju powtarzana codziennie buduje stabilność. Czasami emocje wydają się zbyt ciężkie. To sygnał, by szukać wsparcia, a nie oznaka słabości. Rozmowa, odpoczynek lub prośba o pomoc pozwalają hormonom stresu się obniżyć i przywrócić równowagę. Wsparcie chroni zarówno matkę, jak i dziecko.
Twoje dziecko nie jest kruche, jest zdolne do adaptacji. Gdy Ty się uspokajasz, dziecko doświadcza tej regulacji razem z Tobą. Ten wspólny rytm buduje odporność, nie tylko przed narodzinami, ale i po nich. Dbanie o emocje nie jest opcjonalne, jest podstawą. Opieka prenatalna obejmuje wsparcie medyczne, odżywianie fizyczne, dobrostan emocjonalny. Wszystkie trzy elementy współdziałają. Ty i Twoje dziecko już teraz jesteście w dialogu. Każdy spokojny oddech, każda chwila uważności, każdy akt życzliwości wobec siebie wzmacnia tę więź. Nie musisz kontrolować swoich emocji. Wystarczy, że będziesz na nie reagować z łagodnością. Twoje emocje nie są zagrożeniem, są sygnałami. Gdy spotykają się ze zrozumieniem, tworzą poczucie bezpieczeństwa, a nie szkody. Twoje dziecko nie potrzebuje idealnej matki. Potrzebuje matki obecnej, świadomej i pełnej współczucia. Obserwuj Wilimedia, aby otrzymywać łagodne, oparte na nauce wskazówki dotyczące troski o matkę i dziecko. Od wewnątrz na zewnątrz.